Wiesz, Zosiu, ostatnio byłam na cmentarzu. I jak spojrzałam na pomniki, a tam sami znajomi.
Spokojnie, mamusiu, wszystko będzie dobrze.
A ja tak myślę, czemu ich na mieście nie spotykam. A oni tam wszyscy leżą. I Janina, i Jaśka. Przecież my razem w szkole się uczyli.
Mamusia już lepiej tak nie przeżywa swoich rówieśników.
Nie odejdę na tamten świat, dopóki nie zobaczę tego nieudacznika.
To co, mamusiu, po rozchodniacku?
Ja jeszcze żyję.
To niech mamusia szybciej się pakuje, bo tam wszyscy czekają.
Spotkamy się w piekle. Pobudka, kochanieńki.
A jednak piekło.
Wy to faceci jednak jesteście delikatni jak gówno po grochówce. Piekło! Co najwyżej poszczypało. Gościa masz!
Antek?
Siema, szwagier.
A co ja tu kurwa robię?
Spokojnie, leż, się nie denerwuj.
No właśnie, tylko leżeć mogę, bo ani ręką, ani nogą ruszyć nie mogę. Gdzie ja jestem?
W szpitalu.
Na ortopedii? Wypadek miałem?
Wypadek? Wypadek to ja dziś w nocy miałem, jak do kaczki nie trafiłem. <laughs>
A ty to kto?
Ja? Jam jest święty papież.
Tak, kurwa. A ja taksówkarz Wiesiek.
Bardzo mi miło, panie taksówkarz. Jam jest święty papież. Sam Bóg mnie na to stanowisko wyznaczył.
Pierdoli on, nic takiego nie mówiłem.
To nie szpital, tylko jakiś dom wariatów.
I właśnie w tym momencie, szwagier, odpowiedziałeś na swoje pytanie.
To jakie?
Gdzie jesteś?
Dom wariatów?
O, to, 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 to. A dokładniej psychiatryk.
Jest jeszcze słaby. Proszę go nie przemęczać.
Mamusia?
Mamusia, mamusia, co byście bez tej mamusi zrobili? Mamusia was wszystkich do porządku doprowadzi. Tabletki na później.
A co ona tu robi?
Kto? Mamusia? Jest ordynatorem na oddziale.
Od kiedy?
Patrząc na nią, to chyba od zawsze.
Dużo mnie ominęło?
I tak, i nie. Z pół roku chyba leżysz.
Co? Pół roku?
Spokojnie, szwagier. Ja to do ciebie z prezentem.
Masz szwagrówkę?
Jako kurwa szwagrówkę.
Modżajto, rum z miętą.
Woda z koprem. Postawi cię na nogi.
O nie, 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 nie. Koper postawi, ale co innego. A ja, jak widzisz, ręką ruszać nie mogę. Pół roku.
Ale ja prawie codziennie cię odwiedzam.
Dzięki. A moja żona? Dzieci?
Szwagier, jaka żona, jakie dzieci? Przecież ty jesteś starym kawalerem. I mówię ci, tych tabletek nie bierz, bo ci tylko w głowie mieszają.
Ja? Kawalerem?
A mówiłem, szwagier, szukaj baby, bo im dłużej jesteś kawalerem, tym dłużej ruchają twoją przyszłą żonkę.
Całkiem zwariowałem.
No, inaczej byś tu nie leżał.
I co moje świrusy dzisiaj nawyprawiały?
Ja nic!
Jak nic? On w nocy do kaczki nie trafił, a potem dla niepoznaki na moją zamienił.
Skarżę pyta, Bóg cię ukarze!
Sam siebie nie będę karał.
Stolec był?
Ja niedawno się obudziłem. Jeszcze wszystkich lekarzy tu nie znam.
Istny dom wariatów.
Cześć, Zosiu.
Cześć.
Fajna ta salowa. Idealny materiał na żonę. Żeby ja nie był hejtany z to swoją raszplą, to by się brał.
A ja myślałem, że jesteście małżeństwem.
Ja i Zosia? Marzenie. Mówię ci, szwagier, nie bierz tych tabletek, bo oni tu ciebie trują. A ja po cichaczu takiego Ziębę oglądam. I on mówił, że te tabletki z apteki to zło. Oni chcą tymi tabletkami ludzi omamić. I temu swoje sprzedaje.
To co mam z nimi robić?
Te to ja tobie zabiorę, a kolejne chowaj pod materac. Wtedy wyzdrowiejesz, wyrwiesz się z tego Matrixa i powrócisz na właściwy kanał.
Kanał. Ja mam kanał. Jestem youtuberem.
Kim, kurwa?
YouTuberem!
Ale żeś słowo wymyślił.
Nie?
Wypoczywaj, szwagier, a ja będę leciał, bo jeszcze parę spraw mam do załatwienia.
Czekaj, czekaj. Tylko powiedz mi, jak ja tu się znalazłem?
Długa historia. Jutro przyjdę i tak do ciebie w odwiedziny, to ci wszystko opowiem.
Ale Antek, ja nie będę mógł zasnąć bez tej wiedzy.
Ty i tak dużo przespałeś. O, szwagier, widzę, robisz postępy. A mówiłem ci, nie bierz tych tabletek.
W dwóch słowach. Jak tu trafiłem? Proszę.
No widzisz, Elvis pokazał światu, że rock'n'roll może być sexy. Einstein z kolei pokazał ludziom, że wszechświat jest trudniejszy niż im się wydaje. A ty z zazdrości na ślubie swojej narzeczonej pokazałeś gościom kutasa.
Co?
Tak było, nie zmyślam. A potem tłumaczyłeś się, że to nie ty, tylko jakiś Francuz. Takie kompletne rozdwojenie jaźni. No i właśnie się skończyło tym. Masz schizofrenię. Cicho być! Czego wy tam się drzecie, debile?
Ja się nie drżę.
Dobry szwagier, do jutra. Trzymaj się.
Antek! Ale ja jestem twoim szwagrem.
Moim szwagrem? Szwagier, ty jesteś szwagrem wszystkich szwagrów. Sam tak mówiłeś.
No i czego ty tak rżesz?
Bo Bogu jutro się obudzi, a głowa w szafce!
Zosiu, zamknijcie Antka, ale tym razem w izolatce, bo znowu z całego skrzydła tabletki powyjadał.
O, zostawcie mnie! O, zostawcie mnie, ja jestem radnym! Mam immunitet! O.
Co tydzień to samo.
Panie kierowniku, a co to za krzaki?
Eee, to są truskawki.
A co pan z nimi robi?
Nawożę.
To znaczy?
Posypuję gównem.
Ja to truskawki zazwyczaj cukrem posypuję. Ale mówią w tym szpitalu, że to ja jestem popierdolony.
Cześć! Skoro dotrwałeś do tego momentu, znaczy, że jesteś prawdziwym widzem Śmiechawa T V. Właśnie dla takich szwagrów i szwagierek jak ty nagrywamy już z Antkiem już sześć lat. Tak, Śmiechawa ma już sześć lat, mamy swoją rocznicę. Także oglądajcie nas dalej, nie zwariujcie, bo to różnie może być, a ja wasze zdrowie zeruję buteleczkę. No to na dziś tyle, pozdrawiam, na razie, cześć.